Masz, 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 poczekaj, bo to dużo masz.
A co, oni się rozgrzewają?
Dużo masz, wiesz?
To możemy następnego startować.
Dobra, gotowy Jarek.
3, 2, 1, start!
Poszedł, dawaj, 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 dawaj!
Ojeju! Chociaż dobry czas.
No, najlepszy. Chociaż dobry czas.
To Jaro czy Bączek?
Bączek, tak, 33, 34.
Wyprzedził mnie?
Normalnie tak na tym.
Nie?
Nie no, Jarek, kurwa, jesteś najlepszy.
Ja pierdzie.
To normalnie jak na tym, na
1.
No i teraz duchy. Jarek, ruszył, słyszałeś?
Słyszałem. Jeszcze dochodzę do siebie. Te dwa piwa przed startem też tak poczułem, jak jechałem, jak mi się bechało.
To nie są łatwe zawody.
Ale może ci chlupało w pęcherzu.
3 razy się robiłem przed startem. Ja ostatnio tak, ja wypiłem, ja miałem już ten. Ja ostatnio nie piję w ogóle, bo głowa nie ten.
No, to wystarczą dwa, no.
To już słyszymy, już wiemy.
Ślisko trochę w niektórych miejscach.
No.
No, ale ty leciutki masz ten rower.
Brawo!
Ja raz na dupę na siodło.
Ej!
No.
A co ci się przedtem stało, Kasiu?
Co się stało wcześniej? Ja też!
A tak grubo, że tak, kurwa, kobieta.
Tylko zobaczę sobie.
Tu gdzieś na końcu. Co? No mam tu ten.
Wieczorek teraz będzie. No, Antoni.
Liczysz, to ja.
3, 2, 1, start.
Ja liczę.
92, 77.
Bez sensu, kurwa.
Ja pitole.
Masakra, stary. Nie pamiętam, żebym gdzieś się tak musiał spróć, kurwa, po płaskim. Masakra, nie?
Ciężko, bardzo ciężko było. Płuca i nogi, uda mi zaczęły boleć pod koniec już tak.
Ma takie jasne
A jest, no.
Kurwa, jak na pierwszy zjazd tym singlem to chyba nie jest źle.
Dwa drzewa przychodziły. Jedno kierą tak grubo.
Można, można, no.
A jedno tak tylko gdzieś tu.
Teraz.
To idzie?
Gotowy, jak coś można puszczać. Nie wiem, czy jest na liście, ale było wpisowe, nie?
Jest? Nie ma.
Kamil, tak?
Mhm.
Bansuj, bansuj.
Podwieczorek jest, no?
Możemy puszczać.
Wyciągnięte?
3, 2, 1, start.
Może niech sama to zrobi w lusterku.
Chłopaczki, ja nie wiem.
Uwaga, uwaga.
Nie no, jak zawodnika jak chce.
Kamila jakiegoś.
Kukuczka.
93, 74.
Dobra, Kamil to jest zaraz. No, to będzie po nim.
Ale taki rower na takie trasy super.
Super, nie?
Raz w jednym miejscu był taki zakręt, to całkiem pojechałem lewą stroną przez las. Dopiero wjechałem za chwilę.
A to taki wynoszący, ja mnie też tam wyniosło.
1, start.
Brak oznakowania.
Co?
Na stojaka całą trasę.
Kto, ja?
Nie, no ja przecież to kurwa.
No.
Cały czas korba.
Ja jechałem na stojaka, no nie ma chwili odpoczynku.
Znaczy ja już miałem w pewnym momencie, bo już miałem dość, kurwa.
No.
Już chcąc nie chcę zrobię odpoczynek.
Na starcie Jarek Nowa Sól. No liczcie mu 4 sekundy. <laughs> Pamiętaj o kielonku.
Odkładaj! I odkładaj! Odkładaj! Dobrze! 37, 80.
Brawo, Jaro!
Kurwa, ładnie poszedł, jak dzik, nie?
37,
Zwycięstwo w ogólnej klasyfikacji.
Ładnie kurwa poszedł.
Super!
Ale on oszukuje, bo ma z tyłu duże koło.
Nie, o. No czekaj, bo wpięte nogi.
Kurwa. Dałeś, 2 sekundy prawie ode mnie lepszy.
Tak?
Boję jest, no. Elegancko.
Ja zjebałem za tą hopką. Kojarzysz, prawda? W tym dole. Nie kręciłem nic dosłownie.
O, to tak. To tak.
I tu jest błąd patafiana, nie?
Dawaj, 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 tu na górę, na górę, na górę! Szybko, szybko, jest! No zejdź, zejdź, zejdź!
Ale mi kurwa w głowie się kręci. Ja nie piję. O Jezu, niedobrze mi jest.
Gdzie on tam kurwa pojechał?
Widziałem. O Jezu, daj łyka piwo to. O Jezu, ten Jager.
Jak zły. Naprawię ci.
Tak. Normalnie alkohol? Nie.
Nie, nie, kurku.
Naprawiłem ci już.
Tak, dziękuję.
Nie do końca wiem, czy to była woda.
To jest zdrówko.
Czemu?
No daj.
Kiedy już?
3, 2, 1!
Cały czas. 18, dym, dym.
Dobra, starczy! O, bo pamięci nie ma!
Zdjąć?
Drugie miejsce.
Bo nie zdążyłem zobaczyć.
Chciałabym zauważyć, że tym razem nie na twarz. A nie, no bo ty jakoś się nie popisujesz. To
Ale będę miał termos.
Chciałam powiedzieć pion, ale...
Jarek, a ty co wygrałeś? Pochwal się.
Nie wiem.
Jarek, co wygrałeś?
Nie wiem.
iPhone'a wygrał. Do robienia zdjęć. Do robienia zdjęć.
Tego. Ja myślę, że wygrał wszystko.
I zestaw do naprawiania iPhone'a.
Jarek,
W końcu będzie miał rower porządnie naprawiony.
W końcu.
Na razie, hej, cześć!
Cześć.
Dzięki za super imprezę, hej!
Dzięki, dzięki.
Oj, Emanuele. A pierwszą część.
Emanuel!
Pierwszą część za pierwsze miejsce.
Jarek, ty dostałeś pierwsze miejsce.
A ty drugą.
Lecą.
Bardzo skarpetki, kacperki chciałem powiedzieć. Kacperki.
Ale nie wiem, że długopisu nie dostałeś.
Nie wiem, czekaj.
Gazetkę Madzia? Może dzisiaj 16 strona.
Nie no,
Jarek zasubskrybuje później na Netflixie.
musiałbym puchar wyciągnąć.
Tu tylko dostał, wiesz, teaserek.
Ja sam jestem w szoku. Nie, w szoku, że wygrałem, nie?
A to pierwsza twoja.
Wszyscy wiemy, że przyjechałeś tu po pierwsze miejsce, nie?
Pierwsze. Nie.